Dzisiejszy odcinek zaczniemy troszeczkę nietypowo. Daj mi tego no rusha. Karol Fris-Wiśniewski. Zobaczymy, co nam... Co, przetestujesz ze mną no rusha?
Nie ma sprawy.
Zamknij mordę. Smak melon kwiat bzu. Brzmi zmyślnie. Fu, tragiczne, ja nie... To tak chemicznie smakuje. No, z nami na biforze jest Adam Soroko.
Ile byś chciał zostawić furę na
Tam jest takie miejsce.
Dobra, widzimy się pod tropsem. A kto to taki piękny? A kto to taki piękny? I pioruni. Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam was z Tropsa na najlepszej lidze kraju, czyli Poznań Freestyle League. Lecimy z tym, ludzie się powoli zbierają już. My sobie wejdziemy na backstage, zobaczymy, kto jest z nami już na bitwie. Mamy dwóch pięknych, trzech w sumie, ale on się wyparł. Dwóch pięknych finalistów.
Ja też nie wiem, czy będę.
Jachu, nie kurwa, nie.
Nie no, bo staram się.
Ale no tak serio?
Kurwa, ale finał w czwartek robicie.
Kurwa!
Jest okej, Ponciak.
Za 300 zł na PFL-u były.
Ponton Wigilię robi, kurwa, 20 grudnia, co ty się dziwisz, że...
Będą białe święta, kurwa.
Będą, będą.
Chuj wam w dupę wszyscy. Ej, a ty dzisiaj sędziujesz chyba.
No, sędziuję.
Jak się czujesz jako sędzia?
Zajebiście podekscytowany jestem. Bardziej niż jakbym startował, szczerze mówiąc, wiesz?
Zobaczmy listę zawodników.
Ktoś się nie potwierdził na liście, a startuje,
Miniox jest, widziałem.
Serio?
to musi to zrobić jak najszybciej, bo potem już nie
Nie, nie ma minio.
Mytkens.
będzie na to czasu.
O jest!
Mytkens, tak?
Ej, w chuja mnie robią, że nie przyjedzie.
No, nauczył! Bartek Reszka wychował swoich!
Ej, idzie tutaj, ale udaję, że go nie widzę, nie?
Brawo!
Bo chuj wyjdzie na jego wtedy. Ja na frajera wychodzę, jak podam mu rękę teraz, nie?
Myślę, że musicie się zbierać pod sceną i każdy, kto nie podejdzie pod scenę, jest pedałem.
Jarek, zajebiście powiedziałeś.
Manu, czemu ty jesteś tak pijany?
To. W ogóle nie piłem dzisiaj alkoholu, mordo.
Nie masz chyba
Daj mi się przywitać z synem na kamerze.
Tu kolejny finalista PFL-a.
Tak na... Dobra, już wyłącz kamerę i się nie lubimy nadal.
PFL-a, TLF.
Ten człowiek w tym roku wygrywa Trójmiejską Ligę Freestyle.
Nie, bo ja nie trenuję teraz.
Make my words.
Wygrywa.
Masz ludzi w jury.
Tak? A kto jest w jury?
No. No może on.
Może on. A, no to może wygrywa.
O!
Nie czysto, nie czysto.
Jaka piłka nożna, mam w chuj racji. Przecież suchy las nie ma reprezentacji. Kurwa, yo, i jadę zajebiście. Patrz, jak sobie to napisę cisnę. Jeszcze raz nie sprawdzę, yo, jadę ziomek. Ty jak mrozu, sypiesz się w miliony monet. Kurwa, yo, w miliony monet. Byłeś dobry, ta, w miniony moment. Jadę zajebiście. Patrz, jak sobie tutaj piszę cisnę. Jeszcze raz nie sprawdzam, yo, to jest ten punch. No to Mati, kurwa, dawaj ten cash.
Ten Bartek wiem jak się leci, nie dotykaj go, bo on pierdoli takie dzieci. Jesteś słaby na spontanie, kochanie, pamiętasz nasze wspólne lokowanie? Zajebiście, pizdę cisnę, on został wicemistrzem. Ja pierdolę, jesteś tak świetny, że spięty przejebałeś ze mną o trzecie.
Pracownika jadę łupy, w biedzie nie ma roboty. Jadę bez potrzeby, kurwa widać, że jest z biedy. Ja mam tu rację, ty byś nigdy nie zarobił na wakacje. Jadę tutaj z rozkminą, powtórzę się, kurwa, znowu walczę z dziewczyną.
Jestem tu aktualnie z największą rywalką Ankę Machowski, czyli Uszatą Freestyle. Powiedz mi, ponieważ Ankę Machowski startuje na bitwach, ponieważ chce się przebić do polityki, chce tak jakby...
Dzień dobry. Świetny pomysł.
I co uważasz na ten temat?
A do jakiej partii?
Nie mam pojęcia, ale strzelam, że lewica.
No jeśli ma w polityce tyle do powiedzenia, co na freestylu, no to
Odkąd prowadzę karierę swoją youtuberską, jeżeli można tak nazwać, jesteś dopiero drugą kobietą, która zdecydowała się wystartować. Co cię tak skłoniło do startu? Tak czysto po ludzku pytanie. Co cię skłania do startu we freestylu?
no zainspirowała mnie niewątpliwie bitwa o Żerań, gdzie każdy jest bardzo ciepło przyjmowany i niezależnie co rzuca, to dostaje hałas i jest bardzo miła atmosfera.
Okej.
I stwierdziłam, że skoro chodzę na te bitwy, no to mogę też
Chodzić na większe.
i wystartować.
A kiedy jest następna bitwa o Żerań?
Nie ma terminu, ale możemy zrobić tak, żebyś ty przyjechał w końcu.
No, mógłbym przyjechać kiedyś na bitwę o Żerań, tylko nie wiem, czy ja wytrzymam. <laughs> Psychicznie, czy dam radę przeżyć to starcie tytanów.
Zaopiekujemy się tobą jakoś.
Opowiedz o tym, jak się dzisiaj najebałeś.
Właśnie dzisiaj najlepsze jest to, że nie wypiłem ani kieliszka wódki, a PONTON mi zarzuca jakieś głupoty i jeżeli w to wierzycie, to wszyscy jesteście naprawdę kurwa głupi.
Jest z nami Julek, czyli finalista czwartego sezonu PfL. Powiedz mi, mordo, co cię skłoniło do powrotu do korzeni, czyli powrotu do bitew freestyle'owych, ponieważ jak dobrze wiem, nie było cię tu już 3 lata.
No skłoniło mnie to, że stęskniłem się trochę ogólnie, ale no kurwa, bardziej to tęsknię za WWW, bo byłem tylko raz na Lipkach, kurwa.
Czyli mówisz, że freestyle... Czyli mówisz, że freestyle jak była dziewczyna, zawsze trochę za nią tęsknisz.
I to tutaj. Znaczy no zależy, nie?
<laughs>
<laughs>
I na tym pozytywnym akcencie skończymy ten wywiad. A jest z nami organizator Falanga Freestyle Battle, współorganizator Poznań Freestyle League, mój serdeczny kolega Jaskier.
I... Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry przede wszystkim.
Jaskierku, powiedz mi, co ty tutaj dzisiaj robisz?
Ja zbieram dzisiaj pieniądze od ludzi i liczę pieniążki, żeby nam się zgadzało, żebyśmy mogli rozwijać najlepszą ligę w Polsce.
Pokażę, jak tu...
Pokażemy, jak się to robi. Dzień dobry, witam.
To wystaw paragon, żeby nie było jaj.
Dwie dyszki za wejściówkę. Tak, cyk, dwie dychy. Tu paragon, doślemy pocztą, jeśli coś tam jest nie tak. Pyk.
Daj nip, daj nip, potem ta fakturka przyjdzie.
Ekstra. I tak wygląda cała czynność i moje zadanie i wkurwianie młodego Doluna, który przychodzi najebany.
Idę się położyć.
Tak właśnie wygląda mistrz PFL-a. Jeśli jesteś mistrzem PFL-a, nie możesz przyjść trzeźwy na ustawkę, taka jest zasada, dlatego ja nigdy nie byłem mistrzem, bo brzydzę się kurwa używkami.
A myślałem, że ty zawsze jesteś mistrzem.
<laughs> Nie. Dzisiaj tylko trzy węże wpierdoliłem, więc jest git.
A, ja jednego krokodyla.
Mhm.
Niedługo jest finał innej ligi, Trójmiejskiej Ligi Freestyle.
A, myślałem, że...
Nie.
A, dobrze, przepraszam.
Na tym kanale rozmawiam tylko o PFL-u i TLN.
Tak, czyli w dwóch najmocniejszych ligach.
<laughs> Dokładnie. Kto twoim zdaniem wygra?
Według mnie Cerber, trzymam za niego kciuki. Myślę, że po finale...
Po finale z Edziem. To by była piękna historia, nie?
Może, ale myślę, że też z perspektywy, wiesz, tego, że to jest Trójmiasto, to zasługuje na to Bueno, przez to, że tam ładnie w tabelce siedzi.
No on na 4 ustawki raz zajął pierwsze miejsce i dwa razy drugie, nie?
No właśnie, ale też kurwa z tymi finałami jest tak, że stary, wszystko zależy od tego, jak się grupy polosują.
No.
I myślę, że też Trójmiasto to miasto, które dosyć sprzyja homoseksualistom, więc Patty też ma jakieś szanse.
Pierdol gałgana! Ja pierdolę! To się nada! W tym momencie daje Chris Montana! I to jest tak! Gram na stylach! Dzisiaj gruby przed wami się poniża! Ja pierdolę! Jadę kurwu! Zero kurwa do nich kurwa szacunku! I to jest tak! Yo! To jest Morda! Dzisiaj cię pierdoli cały Wrocław! I to jest tak! Yo! Jadę tutaj gdyba! Fajny łańcuch, co? Poznański cygan?
Ili, ej, dobra, wpadam tutaj i założyłem okulary. A może twój stary? Wow, twój stary, zajebiście Macieju. Był pod żużlem, leżał na koło Macieju. Dobra, a Pejti, ty się nie śmiej, lecę bez aranży. Widzę, że mamy kolegę z mojej branży. Wow, a tu kolejny kolega bliski mojego sercu. W sumie to go nie kojarzę, chyba jest mistrzem kontrowersji. Wow, dobra, dostałem elegancką policyjną czapkę. Dzisiaj wyrucham twoją matkę.
Tylko palił Borysa! Jeszcze raz, dokładnie, jadę sobie dalej. Kiedy wpadam typie, masz już przejebane. Rzucasz panczy i cały worek, o przepraszam, panie Jaworek. Jeszcze raz, jeszcze raz, jo, jadę sobie dalej. Kiedy wpadam typie, jesteś zwykły frajer. Jeszcze raz, jo, jadę ziomku. Ale Nivea to nie krematorium. Fajnie lecisz lepiego, w tym wejściu Jaworek z tobą przegrał w chowanego. Jadę kamie, bo moździerza w tym wejściu kurwa nie widziałem! Jadę suki! Kłesiu na ligę musiał wrócić! Jadę teraz ozon, żeby kurwa tutaj wznieść poziom!
Quest, please. Quest. Patrzcie, jak się woła ludzi na wywiad.
Siema, wygrałem dzisiaj PFL-a.
Quest, chodź na wywiad, proszę. Jak się... A w ogóle ja chciałem ciebie zapytać, a tak szczerze.
Ponton, co chcesz wiedzieć?
Nigdy nie widziałem ciebie jako prowadzącego.
No.
Jak ci się podobało?
Ej, weź nagraj w trzech, to jest zajebiste, dawaj.
Ogólnie jest to ciężkie. Jest to ciężkie, ale ciężko mi jest też ocenić samemu, wiesz, obiektywnie jak prowadziłem, bo zawsze, jeżeli się podobało ludziom i osobom takim, które to obserwowały.
Fajnie, mi się podobało. Ale jak klaszczą, to krzyczysz: klaszcie, to się kurwa na przedstawieniach, zróbcie hałas!
To prawda, ale to było moje pierwsze prowadzenie, także myślę, że jeszcze się
Ale...
Mogę jedną rzecz nadmienić?
podszkolę. Ale dzisiaj wygrałem PFL-a, druga ustawka ósmego sezonu, czuję się zwycięzcą.
No zaraz do ciebie pytam.
Wygrał mój najlepszy przyjaciel, czyli Patryk. A teraz idziemy.
Jadę skminiaj, a teraz lecimy do kasyna!
Stary, jesteś pojebany.
Lecimy do kasyna i możecie stawiać, ile wygraliśmy pieniędzy.
Jadę świro.
No dobra, Queszu, bo kurwa widzowie chcą tego.
Podpowiem? Chuja.
Ciebie dawno na bitwach nie było. Dawno chyba nie zasmakowałeś zwycięstwa.
No minęły kurwa 4 lata.
O kurwa, to...
Będę szczery. Wszedłem tutaj dla beki. Powiedziałem tak ziomeczkom przed samą bitwą, że wjeżdżam w 1/8, żeby odjebać Bartasa, bo to jest taki mem, że ja zawsze z nim wygrywam. I później już Manuszakowi oddam i niech on se tam leci. No ale Manuszak się wykoleił, kurwa.
Manuszak dzisiaj oddał Jachowi.
No i co ja miałem zrobić? No musiałem wygrać, no niestety tak.
Musiałeś udowodnić swoją wyższość.
Ogólnie tak, będę szczery, jestem w chuj zadowolony z tego, co się wydarzyło.
Zajawa, stary, nie?
Zajawa wróciła. Ogólnie zapisałem się jeszcze przed tą ustawką na LBM-a, na południe i może na stocznię przyjadę.
Więc tam zobaczycie Quesha, może w takiej formie jak dzisiaj. To był wywiad z wygranym dzisiejszej bitwy. Jeżeli chodzi o tę relację, to by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z PFL-a, więcej odcinek z League,
Yo, robię
<laughs> to zostawcie komentarz oraz lajka pod tym filmem. Ja jestem Ponton, widzimy się na następnej bitwie. Do zobaczenia!